Siemano widzowie, słuchajcie, dzisiaj małe sprostowanie do mojego wczorajszego materiału, w którym mówiłem o tym, że po ewentualnym zmianie statucie Polskiego Związku Wędkarskiego każdy członek, który należy do naszego stowarzyszenia, będzie musiał, będzie zobowiązany, to będzie jego obowiązek, wykonywać prace społeczne. Słuchajcie, zwrócono mi uwagę, zresztą słusznie, że pominąłem inny paragraf, który się z tym ściśle łączy, przez co moje informacje były trochę niepełne. Dzisiaj chciałbym to rozwinąć, doprecyzować, tak żebyście mieli pełen obraz. Mam wrażenie, że jak to doprecyzuję, to jeszcze bardziej się wkurzycie. No ale trudno, no podajemy to tak, jak tam jest zapisane. I też w tym materiale chcę od razu wykorzystać to, że, żeby odpowiedzieć na kilka waszych pytań, bo tam się pojawiają różne takie komentarze, że przecież przymusowa praca, yy, prace społeczne w stowarzyszeniach to jest rzecz normalna i tak dalej, i tak dalej, i co ja właściwie chcę, więc o tym też za chwilę wam powiem. Pierwsza rzecz, słuchajcie, bo o tym nie powiedziałem. W innym paragrafie, paragraf bodajże pięćdziesiąty piąty, który mówi o tym, co należy do obowiązków walnego zgromadzenia koła. Tam jest taki zapis, że walne zgromadzenie koła będzie ustalać zakres zobowiązania prac społecznych wobec swoich członków lub wniesienia ekwiwalentu. Ja o tym ekwiwalencie wczoraj mówiłem. Faktycznie mówiłem, że tam nie ma takiego zapisu, tylko że mamy obowiązek pracy, że w innych stowarzyszeniach właśnie jest ten ekwiwalent. Tutaj faktycznie prostuję to, też tak jest. W skrócie polega to na tym, że to na poziomie kół, koła będą ustalać, jaki jest jakby zakres obowiązków członków, jakie prace mają wykonać lub jaki ekwiwalent, tak rozumiem z tego, ekwiwalent mają yy, yy, wpłacić. Krótko mówiąc, polega to na tym, że albo pracujemy społecznie, a jeżeli nie chce nam się albo nie możemy pracować społecznie, to musimy zapłacić jakieś tam pieniądze. Nie wiem, jakie to będą pieniądze, nie wiem, na jakich zasadach będzie ustalana wysokość tego ekwiwalentu, nie wiem, jakby do jakiej kasy to trafi, czy to jest wszystko do kasy koła, czy tam jakiś procent idzie wyżej, nie mam pojęcia, bo to nie jest zapisane. Doprecyzowuję tylko informację, że faktycznie taki zapis jest i tak to będzie wyglądało. Czyli koła ustalają, jakie prace, nie chcesz pracować, wpłacaj ekwiwalent. I teraz odniosę się trochę do komentarzy, które się gdzieś tam pojawiają, no bo no, ja mam świadomość tego, że normalnie funkcjonujące stowarzyszenie tak właśnie działa. Ja to wiem. Praca na rzecz stowarzyszenia y, opiera się na pracy społecznej swoich członków, to po pierwsze. I po drugie, też tak funkcjonują różne stowarzyszenia, że właśnie ta praca jest obowiązkowa, jeżeli ktoś nie może pracować, no to ma tam wpłacić za to jakąś kasę. Ktoś gdzieś napisał komentarz, że W normalnie funkcjonującym stowarzyszeniu tak to właśnie wygląda. I to jest trochę klucz i punkt, o który chciałbym się zaczepić. W normalnie funkcjonującym stowarzyszeniu. A ja uważam, że na dzień dzisiejszy Polski Związek Wędkarski ma jeszcze daleką drogę przed sobą, żeby normalnie funkcjonować. Dlatego między innymi uważam, że wprowadzenie tak, tego typu zapisu, no, to nie jest sposób na rozwiązanie problemu. Przymuszanie ludzi. Wspomniałem gdzieś tam o tej elitarności, jak mówiłem o tych klubach łowieckich, że jakby rozumiem, że w takich stowarzyszeniach bardziej elitarnych, nazwijmy to, to tak, no też trochę to umownie, to tak nie traktujcie tego dosłownie, no jakby takie stowarzyszenia, do których trudniej jest się dostać, jakby trochę to inaczej wygląda jak w Polskim Związku Wędkarskim, że jakby tam to rozumiem i cały czas się tego trzymam, że jakby Polski Związek Wędkarski, nasze stowarzyszenie zostało tak upowszechnione, że bardzo trudno, wręcz uważam niemożliwe będzie wymuszenie na członkach pracy społecznej. Bo różnica polega na tym, że zwykle w tych innych stowarzyszeniach y, członkowie chcą do niego należeć, a u nas bardzo często sytuacja wygląda tak, że członkowie Polskiego Związku Wędkarskiego nie do końca chcą do niego należeć, tylko muszą do niego należeć z różnych względów. Po prostu, żeby mieć dostęp do pewnych łowisk, tak? Jak ktoś łowi na rzekach, no to z reguły nie ma alternatywy w postaci jakiejś komercji na rzece, a bardzo rzadko być może się to zdarza, więc jakby jest trochę zmuszony. Więc jakby na tym też polega różnica, że członkowie no poniekąd są zmuszeni, muszą, no bo ten Polski Związek Wędkarski, nazwijmy sobie to, ma gdzieś tam ten monopol i jakby no musimy do niego należeć, żeby w, w pewnych miejscach łowić. To miałem też trochę na myśli, mówiąc o tej elitarności. To nie jest tak, że wszyscy się zabijamy, żeby należeć do Polskiego Związku Wędkarskiego. I jakby w tej sytuacji i w tym kontekście i tak patrząc na sprawę, no bzdurne jest zmuszanie swoich członków do jakiejś pracy. Tym bardziej, że cały czas będę to podkreślał, w obecnej sytuacji. Obecna sytuacja Polskiego Związku Wędkarskiego no wygląda jak wygląda, coraz więcej członków odchodzi. Właśnie to jest to, o czym ja mówię. Ludzie nie chcą należeć do tego stowarzyszenia, ludzie gardzą tym stowarzyszeniem bardzo często, a jak należą, to dlatego, że muszą. No bardzo mało jest takich ludzi, którzy faktycznie chcą należeć do P Z W i chcą tam coś od siebie dać. Także ta sytuacja Polskiego Związku Wędkarskiego no jest mizerna. Przechodzimy przez jakiś tam kryzys, zobaczymy, co z tego kryzysu wyjdzie. I teraz wprowadzanie takiego zapisu, zmuszanie czy nakładanie zobowiązania na swoich członków, żeby, że oni muszą pracować, a jeżeli nie, to muszą coś tam zapłacić, jest jeszcze większym pogrążeniem tej niefajnej, powiedzmy sobie delikatnie, sytuacji, która w naszym stowarzyszeniu, w Polskim Związku Wędkarskim panuje. Cały czas zresztą no, podtrzymuję to swoje pytanie, co z osobami, co z rencistami, którzy fizycznie nie są w stanie tej pracy wykonać. No co, teraz będą musieli zapłacić dodatkowo ci y, osoby, które są chore, y, które gdzieś tam, no znam takie osoby, które gdzieś tam ledwo nad tą wodę sobie tylko dojeżdżają, krzesełko wystawią, połowią. To nie są osoby, które będą pracować fizycznie. Co z osobami, które gdzieś tam wyjechały za granicę? To się trochę łączy właśnie z tym upowszechnieniem, które ja mówię. Do Polskiego Związku Wędkarskiego należy całe spektrum naszego społeczeństwa, od uczonych po y, ludzie pracujących fizycznie, y, od zdrowych do ludzi chorych, od ludzi obecnych do ludzi, którzy gdzieś tam wyjechali. Jakby ta powszechność i przekrój tego społeczeństwa jest tak szeroka, że ja nie wiem, w jaki sposób ma to być egzekwowane. Bo to jeszcze chodzi o to, okej, zróbmy taki zapis, ale problem też polega na tym, że ten zapis jest strasznie ogólny. No, ewentualnie kto będzie kompetentny do tego, żeby zwalniać ludzi z tej pracy? Kto, czy może w ogóle nikt nie będzie? Może to właśnie będzie tak, że nikt nie będzie mógł zwolniony być z tej pracy, tylko jak nie pracujesz, to płacisz. To jest bardzo ogólny zapis, bardzo ogólny, który mnie po prostu najzwyczajniej w świecie niepokoi. Dwa, no to co? No koła, tak? No koła będą ustalać wysokość tego ekwiwalentu. No to teraz yy, to jest w ogóle sytuacja kuriozalna i powodująca, że ten przepis będzie martwy, bo żadne koło nie pozwoli sobie na to, żeby wysokość tego ekwiwalentu była wysoka, a przynajmniej wyższa niż w innych kołach, no bo po prostu członkowie będą się przenosić tam, gdzie ten ekwiwalent jest najmniejszy. Więc moje pytanie, kto to w ogóle wymyślił? Pytanie też polega, jak będą wykorzystywane te pieniądze, które ewentualnie wędkarze będą wnosić, jeżeli nie będą chcieli tych prac społecznych wykonywać. Podsumowując, mam świadomość, że tak działają stowarzyszenia i że to generalnie nie jest jakieś mega głupie rozwiązanie i że może to prowadzić do czegoś dobrego przy prawidłowo funkcjonującym stowarzyszeniu, ale uważam, że w obecnej sytuacji, w dzisiejszych czasach, w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, ten zapis jest strzałem w kolano. Koniec sprostowania.